Dzień dobry, witam serdecznie. <clears throat> Wideo do mojego kanału sprzedażowego samochodów. No i w końcu po kurde 5,5 miesiącach bodajże te auta, którymi się najbardziej zajmowałem, z których gdzieś tam, że tak powiem, słynąłem, to jest oczywiście Citroen Grand Picasso w tym przypadku. Tutaj jest to model z 2007 roku. 1.8 benzyna, manualna skrzynia biegów. Taki zestaw najbezpieczniejszy, bym powiedział. Samochód sprowadzony z Holandii 2 lata temu. Bodajże tam rok, 2 lata temu. Całe RDW, cała książka serwisowa jest prowadzona do 206 tysięcy. Samochód ma 226 w tej chwili. Ten pan, który tam go przez rok, półtora używał, te kilometry zrobił. Tutaj zrobił jeszcze rozrząd, zrobił sprzęgło w nim, więc powiem tak, bajeczka samochód. <laughs> 226 tysięcy na samochód z 2007 roku to uważam, że to przebieg za niski. No i nawet ta kierownica, która nie była skórzana, nie jest tutaj wyciachana, że tak powiem. Jest wszystko ładne, te gumki niepowycierane, wszystko, co tutaj w tym samochodzie jest, ładnie wygląda, oryginalnie wygląda. Jedyne co, to tutaj musiałem zrobić naprawę jakby tego schowka, bo <laughs> panu się otwierał ten schowek cały czas, więc postanowił go tu przyśrubować. No przykro mi będzie ta dziurka, bo te schowki osiągają jakieś niebotyczne kwoty. Natomiast jest sprawny w tej chwili, bo ja to naprawiłem, ja na tych samochodach się znam, więc jest sprawny, jest to pięknie wszystko działające. Z tego się śmiałem bardzo, z tego zaśrubowania go, zamiast go czymś przylepić po prostu ewentualnie już jeżeli, żeby tego widać nie było. No ale dobra, jak to Citroen wyposażony całkiem nieźle, bardzo dobrze, jakbym powiedział, na tamte czasy. Myślę, że na przykład Dacia może sobie jeszcze pomarzyć o niektórych rzeczach, które są w tym Citroenie. No nie umniejszając tam Dacii, że tak powiem, no ale jednak, tak. To jest rocznik 2007, więc to zupełnie co innego. Co tam mamy? Dwustrefową automatyczną klimatyzację, co widać, czujnik parkowania, tam widać niżej, że jest 4 razy elektryczne szyby, elektryczne lusterka, elektrycznie składane lusterka, podgrzewane, składane razem właśnie z zamykaniem samochodu. Co tutaj jeszcze mamy? Radio z MP3, ESP, ABS, mnóstwo poduszek powietrznych, łącznie z kolanową poduszką kierowcy. Tutaj kurtyny są i chyba przód i tył. Z tyłu to później zobaczymy. Oryginalne wszystkie szyby, samochód bezwypadkowy na pewno. No 1.8 to taki najbezpieczniejszy silnik z tym manualem, tutaj nie ma problemu, z tym bardziej, że zrobione sprzęgło, zrobiony rozrząd, to jest na dniach, to jest, <laughs> ja bym powiedział, że no październik z zeszłego roku ten rozrząd, więc tak jakby No to jest cały czas jazdy mnóstwo przed następnym kupującym to auto. Silnik bez wycieków, widać będzie tam zdjęcie. Co tu jeszcze powiedzieć? No oczywiście tutaj jest tempomat jeszcze mamy tam komputer rozbudowany pokładowy, jak zwykle tutaj sterowany z tej kierownicy. I mnie się tak troszeczkę trudno, trochę Państwa zanudza, ale mnie przy tym samochodzie mi się przypomniało, dlaczego ja tak lubię te auta. No to jest bajka jazda tym, no to teraz takich samochodów nie wiem, czy robią, bo też nie handluję takimi nowszymi, ale w porównaniu do innych z tamtej, powiedzmy, epoki, no to jest auto wyprzedzające tą epokę. No się super jeździ tymi samochodami, są przestronne, wygodne, komfortowe. Bo tak naprawdę kto tam rodzinnie chce szaleć jakby, prawda? No tak to wygląda, po prostu bardzo, bardzo dobrze te samochody jeżdżą. I ja bardzo długo nie mogłem znaleźć egzemplarza godnego zakupu i dlatego te inne samochody były głównie tam Peugeoty. Gdzieś tam się błąkałem po tych Peugeotach, Citroenach, zwykłych C4, natomiast znowu znalazłem coś, co Państwu można polecić i co mnie też cieszy jakby, tak? Dla mnie też zakup takiego samochodu w bardzo dobrym stanie jest też fajny po prostu, najnormalniej w świecie. Przechodzimy do środka. Tak on sobie tu wygląda. No fotel zawsze jest tutaj troszeczkę zużyty, tym bardziej z tym miśkiem, takim pluszem, takim welurem prawdziwym. Ale to nie jest jakieś nadmierne zużycie przy 220 tysiącach. To jest normalne zużycie w Citroenach i tutaj tu mnie nikt nie przekona, że ten samochód ma więcej, bo tu jest przebieg absolutnie udokumentowany. Tu jest ta wklejka z rozrządu, nie ma powodu, żeby temu panu nie wierzyć. Tu są jakieś jeszcze poprzednie wklejki jeszcze z zagranicy. Tutaj oczywiście są te stoliki słynne, te wszystkie zasłoneczki, roletki. Wszystkie jakieś tam funkcje samochodu działają, czyli to składanie tego fotela, prawda, do przodu, czy tam jakieś jazdy, żeby go sobie tam... Kurczę, jedną ręką to jest tak ciężko. Ale położę na chwilę telefon i żeby zademonstrować, bo tutaj jeszcze się ten fotel tak składa, że albo tutaj sobie coś możemy włożyć, albo po prostu wygodnie wsiąść do tyłu na te tylne siedzenia, bo to auto jest siedmioosobowe. Więc jakby też to jest ważne. No ale tu jest mnóstwo tych, można sobie pochylić bardziej. A tylko to nie tym, przepraszam. Tą wajszką można sobie pochylić bardziej i jechać bardziej komfortowo w trasie, bo jazda powiedzmy na pionowo jest dużo mniej wygodna, a tutaj bardziej komfortowo w trasie jest. To wszystko też chcę pokazać ludziom, którzy już dawno nie oglądali, bo dawno Citroena nie miałem. Nawiew oczywiście na tylne miejsca też tutaj jest.
Przechodzimy sobie do tyłu. Otwierana ta szybka tylna. Tutaj też z roletką. Tu mamy tył cało. Otworzymy, złożymy te fotele sobie razem z Państwem tutaj, żeby było wiadomo, że wszystko jest w tym samochodzie sprawne. No bo jest ta oryginalna latarka i nawet działa normalnie. No wszystko jest tutaj jakby fajne, sprawne. Ten fotel jest bardziej rozłożony, bo go rozłożyłem wcześniej, żeby tu Państwu pokazać. I olbrzymi bagażnik już bez, powiedzmy, w wersji pięcioosobowej, a jak jeszcze rzucimy te fotele, zrobi się równiutka płaska podłoga i taka bagażówka jest. To jest samochód totalnie wielozadaniowy. Zawsze je najbardziej lubiłem za to właśnie, że takie są jakby funkcjonalne. No, funkcjonalność jest niesamowita. Ładne opony całoroczne. Tu jeszcze na pewno sobie można na nich pojeździć bez żadnego problemu. I przód, i tył. Bardzo ładne opony. Wielosezonowe, więc jakby zmieniać ich nie trzeba. Od strony pasażera widok, no podłokietniki, to wszystko, co do sprawnej, do fajnej jazdy jest potrzebne, to jest w tym samochodzie tak naprawdę. No, to ciężko się <laughs> czegoś uczepić. A już w tym egzemplarzu naprawdę jeździ przewspaniale, bym powiedział tak. No, ten samochód naprawdę bardzo dobrze, bardzo dobrze jeździ. O tym się przekona, jak ktoś, kto do mnie tutaj przyjedzie, go zobaczyć. No, po prostu. Z zewnątrz wygląda świetnie. Nie ma wgniotek, nie ma rys, ma takie jakieś tam mikroryski, które tam każdy samochód używany jakby ma. No nawet nie mówię o tam nastoletnim, a kilkuletnim mają takie ślady użytkowania, powiedzmy, czasami gorsze. Nic nie jest popsute, wszystkie lusterka działają, wszystkie rzeczy jakby w tym samochodzie działają. Ja od razu jeszcze przejdę do silnika sobie, żebyśmy sobie go obejrzeli. Zdjęcia spod spodu tam będą na ogłoszeniu. Ogłoszenie zawsze jakoś tam w komentarzu wrzucam albo w opisie po prostu na YouTubie to będzie. Tu nawet jest olej, chyba jeszcze można ze 3000 na nim pojeździć. Porządny akumulator. Wszystko naprawdę bardzo dobrze działa. Nie ma ten silnik wycieków. Widać, że i poducha zmieniona, nie rzuca go. Równiutko pracuje, nie gibie się, że tak powiem, przy tej pracy. Klimatyzacja, było coś tam naprawione, też poprawione i też jest sprawna, działająca. No i to chyba wszystko.
Jakby 9:20, coraz dłuższe te moje filmy, ale no chcę to bardzo szczegółowo pokazać. No auto jest kozak, kurde, co tu dużo gadać, jakie lampy w ogóle, ja tu nic nie polerowałem tych lamp. No wygląda on świetnie, alufelga. Kurczę, co tutaj chcieć tak naprawdę więcej? Czujnik parkowania z tyłu też jest właśnie, żebyśmy sobie mogli zaparkować tym dłuższym samochodem wygodnie. Moim zdaniem super auto. Ja zapraszam oczywiście serdecznie, bo już 10 minut. Do zobaczenia. Wpadajcie do mnie po samochody.